Nikt nie podjął mojego wyzwania z Facebooka. <laughs> Wycieczki dzisiaj do lasu. <laughs> E, nie jest siódma, jest ósma z czymś, padało. Nie wybraliśmy się tak wcześnie. Tylko jedna osoba, Michał, który ze mną chodzi non stop. E, <laughs> idzie ze mną. E, idziemy popatrzeć do jednej kamerki i e, <laughs> zapalić ogień, wiadomo, kiełbasa e, na nowy rok <laughs> musi być. Także e, pada jak cholera teraz. <laughs> Weszliśmy do lasu, zaczęło padać. Ale ciśniemy ostro. <laughs> Niezbyt przyjemnie się idzie. Pada deszcz. No i ten śnieg mokry. <laughs> Ale czego się nie robi dla kiełbasy. <laughs> Lasy spoko. Tylko pogoda nie dopisała dzisiaj. Ten nowy rok kiepsko się zaczyna, ale mam nadzieję, że będzie lepszy. Z każdym dniem. Kurde, ja pierniczę. Dobra, zaczynamy nowy roczek, nie? <laughs> Parostkiem. Jaki zgryziony, ale <laughs> kurde, co to tam będzie, nie wiem. Patrzcie, jaka mała róża, nie? Jak, jak normalnie palec. <laughs> Wszedłem praktycznie na niego. E, jest trójeczka jakaś, kurde, ja cię kręcę. Stary, ale jary w nowym roku. <laughs> Jest ognicho. pierwszego stycznia. <clears throat> Wypadł dany. Jest parostek. <laughs> Tragiczny, ale jest. Pogryziony. Straszliwie. <laughs> Ale i tak jestem szczęśliwy, że coś znalazłem w tym nowym roku. Palimy kiełbaskę. Wszystkim życzę zdrówka, szczęścia i jak najwięcej ognisk w tym nowym roku.